Julia jest doświadczoną księgową. Od wielu lat prowadzi księgowość, kadry i płace dla wielu przedsiębiorstw w swoim biurze rachunkowym. Aby zwiększyć efektywność, Julia zautomatyzowała większość wykonywanych w biurze czynności. Aby tego dokonać, wybrała nowoczesny program księgowo-płacowy Systim.pl. Jak to działa? Każdego miesiąca klienci Julii wystawiają faktury w udostępnionym im panelu programu Systim. Faktury księgowane są automatycznie według ustalonych przez Julię szablonów księgowań. Niektórzy klienci wprowadzają również do programu faktury kosztowe, inni po prostu przesyłają je do Julii. Wprowadzając te koszty do programu, Julia korzysta z wygodnego panelu usprawniającego księgowanie najczęściej występujących w działalności operacji. Gdy dokumentów kosztowych jest więcej, wykorzystuje system OCR do zeskanowania dokumentów, które następnie są importowane i automatycznie księgowane. Wystarczy, że raz wprowadzi środek trwały lub wartość niematerialną i prawną, aby Systim co miesiąc księgował automatycznie amortyzację. Również faktury dotyczące rozliczeń międzyokresowych w kolejnych latach zaksięgują się automatycznie. Raporty kasowe i wyciągi bankowe wystarczy zaimportować do programu. Program automatycznie w kolejnych miesiącach nalicza składki ZUS właścicieli. Julia prowadzi również kadry i płace. W wygodny sposób wystawia umowy o pracę i cywilnoprawne pracownikom lub robią to jej klienci. Co miesiąc automatycznie tworzy z nich listę płac i rachunki na podstawie ewidencji czasu pracy. Wprowadza delegacje krajowe i zagraniczne. Automatycznie pobiera zwolnienia lekarskie z ZUS. Pobiera i wysyła do banku zbiorczo przelewy do pracowników. Na koniec pobiera wygenerowane automatycznie ewidencje VAT, książkę przychodów i rozchodów, dziennik księgowań, zestawienie obrotów i sald, a także tworzy i wysyła deklaracje do Urzędu Skarbowego i ZUS bezpośrednio z programu Systim. Klienci Julii na bieżąco mają podgląd do prowadzonych dla nich rozliczeń 24 godziny na dobę, z każdego miejsca, gdzie się znajdują. Po zamknięciu roku Julia sporządza sprawozdania finansowe. Bilans i rachunek zysków i strat generują się automatycznie na podstawie wprowadzonych księgowań. Dzięki automatyzacji zamiast marnować czas na żmudne przeklepywanie pojedynczych dokumentów z jednego miejsca do drugiego, Julia ma więcej czasu na weryfikację wprowadzonych księgowań, monitorowanie zmian prawnych czy po prostu na relaks. Systim. Twoja firma zawsze pod ręką.